Witam serdecznie. Przed nami Wielki Tydzień. Bardzo ważny, bo to czas porządków, mycia okien. Na pewno się wszyscy zastanawiają, jaki on będzie i jakie będą święta. Otóż w tej chwili pogodę kształtuje potężny wyż Małgorzata, który przysyła do nas ciepłe powietrze. W pierwszej połowie przyszłego tygodnia, szczególnie we wtorek, w środę, temperatury mogą być powyżej 21 stopni. Na zachodzie Europy natomiast temperatura może wzrosnąć nawet do 27 stopni. I będzie bardzo słonecznie, przepięknie. W niedzielę, w poniedziałek może gdzieniegdzie troszeczkę popadać deszczyk. Temperatura niedziela, poniedziałek to 10-12 stopni. Wtorek, środa to 19-21. Od czwartku zacznie się ochładzać, dlatego że dojdzie do nas niż Quasimodo. I on przyniesie z północy arktyczne, chłodne, wręcz zimne powietrze. Na zachodzie Europy, w krajach alpejskich temperatura może spaść nawet do minus 15 stopni. Natomiast w naszym regionie, w piątek szczególnie i w sobotę także, temperatura może nad ranem spaść do minus 4 stopni, a w ciągu dnia być w granicach 6-9. To wszystko się zacznie w czwartek. W piątek już popada deszcz, w sobotę powinno być w miarę normalnie, ale chłodno. Jeżeli chodzi o święta, no to o tym opowiem w Wielką Sobotę za tydzień. I na koniec zagadka. W ubiegłym tygodniu byliśmy w Żabich Dołach w Bytomiu. Dzisiaj stoję przed mozaiką ceramiczną i bardzo proszę napisać, gdzie ona się znajduje. Osoba, która najciekawiej, najdowcipniej opisze to miejsce, otrzyma w nagrodę słuchawki radiowe. A zatem miłego weekendu i zdrowych przygotowań do świąt Wielkiej Nocy. Do usłyszenia i zobaczenia za tydzień.
Radio Katowice.